Witajcie! Dzisiaj na kanale Bułka z masłem przedstawię Wam bajecznie pyszne ciasto bez pieczenia. Jest to ulepszona przeze mnie wersja ciasta 3 bit. Każdy kęs rozpływa się w ustach. Dużym plusem jest też to, że nie jest ono za słodkie, zatem z pewnością nie jedna osoba będzie chciała skosztować więcej niż jeden kawałek. Jest to świetny pomysł na święta, czy też bez okazji jako miły dodatek do kawy, bądź też deser po obiedzie. Jeśli zechcecie je wykonać, to składniki i dokładnie rozpisany sposób przygotowania znajduje się w opisie pod filmem. A teraz, nie przedłużając, zapraszam wszystkich do wideo przepisu.
Mam nadzieję, że przepis Wam się przyda i zechcecie go wykorzystać we własnej kuchni, do czego oczywiście gorąco zachęcam. U mnie ciasto wszystkim bardzo smakuje i szybko znika ze stołu, więc myślę, że u Was będzie podobnie. Możecie dzielić się swoimi opiniami oraz spostrzeżeniami na temat tego przepisu w komentarzach pod filmem. Zapraszam również na mojego fanpage'a, Instagrama oraz TikToka. I jak zawsze w tym miejscu gorąco zachęcam do subskrybowania kanału i wciśnięcia tego dzwoneczka przy przycisku subskrybuj, bo tylko to zagwarantuje, że będziemy już na stałe w kontakcie i będziesz dostawać powiadomienia o nowych odcinkach, przepisach i kulinarnych inspiracjach. Dziękuję wszystkim, którzy będą się zajadać tym przepysznym ciastem, życzę smacznego i do zobaczenia już w kolejnym odcinku.